Weź na drogę. Miłość silniejsza niż paragrafy. Z pierwszego listu świętego Jana. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Wyobraź sobie rodzeństwo. On, święty Benedykt, twórca słynnej reguły zakonnej, człowiek zasad, dla którego dyscyplina była świętością. Ona, święta Scholastyka, która kochała Boga tak samo mocno, ale rozumiała, że serce nie zawsze daje się zamknąć w paragrafach. Raz w roku spotykali się, by porozmawiać o sprawach duchowych. Podczas ich ostatniego spotkania Scholastyka czuła, że widzą się po raz ostatni. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, a Benedykt, wierny swojej regule, wstał, by wrócić do klasztoru przed nocą, siostra poprosiła: zostań, porozmawiajmy o radościach nieba do rana. Benedykt, jak to facet od zasad, odpowiedział krótko: nie wolno mi spędzić nocy poza celą. I wtedy Scholastyka zrobiła coś genialnego. Złożyła ręce do modlitwy, oparła głowę na stole i wylała przed Bogiem swoje pragnienie. W ułamku sekundy bezchmurne niebo zmieniło się w gigantyczną nawałnicę. Grzmoty i ulewa były tak silne, że Benedykt nie mógł wystawić nosa za drzwi. Oburzony zapytał: coś ty zrobiła, siostro? A ona z uśmiechem odpowiedziała: prosiłam ciebie, a ty mnie nie słuchałeś. Poprosiłam mojego Boga, a on mnie wysłuchał. Ta historia uczy nas czegoś bardzo ważnego. Przepisy są dla ludzi, a nie ludzie dla przepisów. Benedykt był ekspertem od zasad, ale Scholastyka była ekspertką od miłości. I to ona tego wieczoru była bliżej Boga. W dzisiejszym świecie, gdzie często chowamy się za procedurami, terminami i tak zwanym nie da się, Scholastyka przypomina, kiedy w grę wchodzi miłość do drugiego człowieka, Bóg chętnie psuje plany, byśmy mogli po prostu ze sobą być.
Dziękuję, że jesteśmy razem. Niech ten wtorek będzie dniem, w którym miłość do bliskich wygra z waszymi napiętymi kalendarzami. A chętnych zapraszam, jak co wtorek, na nasze wieczorne spotkanie na żywo, gdzie pochylimy się nad zagadnieniem Bożej Opatrzności. Zatem do zobaczenia i usłyszenia. Szczęść Boże!